Szanowni Państwo, drodzy Nowosądeczanie, stoimy z panem marszałkiem Ryszardem Terleckim przed pięknym zabytkiem Nowego Sącza, naszym ukochanym ratuszem. Wszyscy wiemy, że jest to perła w Nowym Sączu, ale jak widać wymaga remontu. Chciałbym w dniu dzisiejszym bardzo serdecznie podziękować w imieniu swoim, ale także mieszkańców Nowego Sącza, panu marszałkowi za to, że dzięki jego wsparciu wkrótce rozpoczniemy remont tego pięknego budynku. Jestem bardzo wdzięczny, panie marszałku, za starania, za wsparcie, którego pan udzielił w trakcie procesu pozyskiwania środków na remont. Panie marszałku, będziemy o tym zawsze pamiętać. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Bardzo się cieszę, że w ramach Polskiego Ładu polski rząd przeznaczył te fundusze na remont ratusza, który będzie z pewnością teraz jeszcze piękniejszy.
A my je dobrze wykorzystamy. Dziękuję bardzo.